Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Porada 73. Jak transponować tabelę, czyli jak zamienić wiersze na kolumny i kolumny na wiersze. Dodatkowo jeszcze ustawić je tak, że jeśli w oryginalnej tabeli zmienisz wartość, to ona zmieni się też w tej transponowanej. Tu porobiły się krzaczki, to znaczy, że po prostu za wąskie komórki, ale tu widać tą wartość, tą jest nowa, zmieniona. Zacznijmy od tego, jak właśnie sobie najprościej transponować tabelę. Zaznaczyć ją, później skopiować i wystarczy Ctrl V. I pojawi się tutaj takie podręczne menu rozwijane, które możesz właśnie rozwinąć klikając na nie, albo jak tu widzisz, to jest napisane, nacisnąć Ctrl. I teraz szukasz tej ikonki TRANSPONUJ. Wystarczy w nią kliknąć i masz już transponowaną tabelę. Jeszcze tylko dopasuję szerokość wierszy. Została transponowana. Escape, żeby wyjść z kopiowania. Tylko że przy takim rozwiązaniu, jak sobie wpiszę tu nową wartość, to tu widać, że się zmieniła. Tu nie pojawiły się żadne krzaczki jak we wcześniejszym rozwiązaniu. Żeby uzyskać powiązanie, trzeba wykorzystać funkcję. Funkcja to jest transponuj. I żeby od razu dobrze do niej podejść, przydaje się to, że ja już skopiowałem sobie tą tabelę wcześniej i ją transponowałem. Wiem, jaki zajmie dokładnie obszar tabela po transponowaniu i sobie go zaznaczam. I teraz naciskam właśnie równa się, transponuj i teraz zaznaczam właśnie tablicę, z której chcę pobrać dane. I tu możesz zauważyć, że funkcja transponuj pobiera tablicę, co oznacza, że jest to formuła tablicowa, której nie wystarczy tak prosto zatwierdzić sobie Enterem, bo pojawia się błąd. Trzeba cofnąć, jeszcze raz nacisnąć transponuj, bo tak akurat źle sobie to cofnąłem. Zamknąć nawias i funkcje tablicowe akceptujesz naciskając Ctrl Shift Enter. Tak? I tu widać, że teraz wszędzie tu w tych komórkach jest funkcja tablicowa. I teraz jak sobie tu zmienię tą wartość, to zauważyłeś, że i tu, poszerzyć potrzebuję komórki, że te wartości się odpowiednio pozmieniały. No i prosto jeszcze taki test jeden też widać zmianę. Są powiązane teraz ze sobą tabele, oryginalna i transponowana. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.